No i co, kochani? Waldemar Żurek, polski superbohater, mówiłem? <laughs> On się nie obcyndala, kurczę, nie? Słuchajcie, najpierw odwołał, ilu to było? czterdziestu dziewięciu, tak? Tych prezesów, tych, tych zastępców prezesów i teraz odwołał ilu? dwudziestu pięciu, tak? I ile tam jeszcze brakuje? Do setki chyba brakuje. Yy, także z-, zobaczcie, zobaczcie, jak on czyści całe, całe to tałatajstwo z, z sądownictwa, nie? Za prokuratorę też się weźmie, zobaczycie. Za prokuratorę też się weźmie, nie? Także Waldemar Żurek to naprawdę, to jest, to, to jest osoba, no niesamowita, nie? On przejdzie do historii po prostu, kurczę, uwierzcie mi, że on przejdzie do historii jako najlepszy minister sprawiedliwości, prokurator generalny właśnie w, w, jak wyczyścił te wszystkie układy, układziki, zobaczycie, to, to, o, to, to, to już co, co on robi, to już przechodzi do, do historii, nie? Także trzeba za niego kciuki trzymać i wspierać. Tak samo y, panią prokurator Wrzosek, wszystkich tych, którzy będą rozliczenia robić, nie? Słuchajcie, dobra, yy, s-, yy, możecie wejść na mojego TikToka, tam jest więcej filmów. Yy, będę, już teraz jestem po urlopie, także będę was yy, tutaj nawiedzał częściej. <laughs> No i, i co? No i już subskrybujcie, wysyłajcie te filmy do, do, do ludzi po prostu i co? Jak, jak macie ochotę, to możecie wejść na ten, ten link, który jest w, w moim TikToku Buy Coffee i po prostu kupić mi kawkę tam za dyszkę czy za pięć złotych. Yy, blikiem możecie wysłać, bo wiecie, że na polskim TikToku się nie zarabia po prostu i to jest taki dowód uznania, że, że podoba wam się to, co robię. No i co? Dziękuję wszystkim, który, którzy do tej pory kupili mi kawkę. I co? Zaczynam znowu pracę. Trzymajcie się. Na razie, hej.